Jesteśmy w Warszawie, gdzie przez najbliższe trzy dni będziemy rozmawiać o środowisku, a to oczywiście w związku z drugą edycją TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jesteśmy po kolejnej z debat i zdecydowanie nie stawiamy kropki, jeżeli chodzi o tematy związane z klimatem. Moim gościem na gorących krzesłach jest pan Maciej Matelski, dyrektor Biura Kompetencji do spraw Rynku Samochodów Osobowych w P K O B P. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam serdecznie Panią.
Będziemy mieli okazję porozmawiać na elektryzujący temat, można powiedzieć. Państwa bank jest nazywany bankiem przyszłości. To zobowiązuje, więc proszę powiedzieć, jak Państwo dokładacie swoją cegiełkę, jeżeli chodzi o rozwój elektromobilności w Polsce?
Czy e, jako, jako organizacja, jako grupa, no tak jak Pani wspomniała, chcemy być innowacyjni, chcemy być e, w tym segmencie, ale też wielu innych liderem, który pokazuje rynkowi kierunki działania, e, w, jaki, w, w jaką stronę ma zmierzać. Dlatego też bardzo istotnym elementem naszego funkcjonowania jest budowanie kompetencji. Tak też nazywa się moje biuro. Ja buduję w naszej organizacji kompetencje związane z rynkiem automotive, szeroko pojętym, ale też budowanie świadomości i aktywne uczestniczenie w różnego pro-, rodzaju programach, które służą właśnie temu, co powiedziałem, czyli budowania świadomości, kreowania rzeczywistości, kreowania rynku. Dlatego też aktywnie od zeszłego roku chociażby współuczestniczymy w działaniach Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych. Jesteśmy tam sponsorem branżowym w takim programie jak elektromobilni kropka p l. Wspólnie z bankiem naszym i, i, i tutaj z P S P A prowadzimy, skończyliśmy teraz badanie i przygotowujemy raport dotyczący rynku elektromobilności, który też nam pokaże, w jakich kierunkach, w jakich obszarach mamy się rozwijać.
A proszę powiedzieć, jak jest, jeżeli chodzi o naszą świadomość korzyści płynących z elektromobilności? Czy to zmieniło się na przestrzeni ostatniego roku?
E, tak, to widać, że to jest proces, który się zmienia, ta świadomość rośnie z roku na rok. Coraz więcej osób, szczególnie młodych, są bardzo, to są osoby bardzo mocno świadome e, czynników ekologicznych. E, Dla nich ekologia jest nieodzownym elementem życia i dlatego też w młodych upatrujemy naszych klientów, w cudzysłowiu, którzy będą kupować samochody elektryczne finansowane naszymi produktami. E, dlatego, e, dlatego jest to, jest to dla nas e, bardzo istotne, żeby wsłuchiwać się w głos tych, tego młodego pokolenia e, i, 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 i iść z tym trendem, który, który oni sobie wybrali, który dla nich jest naturalny, dla nas starszego pokolenia no, wymaga trochę e, trochę przeorientowania w tą stronę ekologii.
A proszę powiedzieć, bo powiedział Pan o tym trendzie.
Tak.
Jak ten trend ma się do obecnie dosyć ciężkiej sytuacji pandemicznej? Czy można powiedzieć, że faktycznie pandemia wpłynęła w jakiś sposób na rozwój rynku elektromobilności?
A czy,
Wystopowała go?
a czy wyniki sprzedażowe, jeżeli chodzi o zakupy aut elektrycznych, pokazują wręcz odwrotną tendencję, że po pierwszym kwartale ta sprzedaż jest wyższa niż w zeszłym roku. A pamiętajmy, że w zeszłym roku ta pandemia to dopiero zaczęła się od połowy gdzieś marca, nie? Więc, więc widać, że nie przystopowała. Natomiast też ja, idąc dzisiaj na to spotkanie, tak się zastanawiałem, że to jest, myślę, że idealny moment do tego, żeby pomyśleć też o swoim portfelu, a dzięki zakupowi samochodu elektrycznego oszczędzamy koszty eksploatacji, bo one są niższe niż przy samochodach o napędzie tradycyjnym, więc tak trochę przewrotnie ten czas jest dobrym też czasem na podjęcie decyzji takich, które wpłyną na ekonomikę naszego gospodarstwa domowego.
A proszę mi powiedzieć, ponieważ tych samochodów elektrycznych na polskich drogach, z tego co wiem, jeździ około dwudziestu tysięcy. Gdzie leży problem, że jak na razie jest ich tyle, bo to chyba nie jest oszałamiająca liczba.
Nie, nie jest. Mamy kilka ba- barier, ja bym nawet nazwał to wyzwaniami. Pierwszym, i, i, i to też wynika z badań, które są prowadzone na rynku, to jest przede wszystkim cena samochodu elektrycznego. Ona mm, znacząco jeszcze odbiega od ceny zakupu samochodu z napędem tradycyjnym. Na tą cenę składa się przede wszystkim koszt baterii. Widzimy, że ten koszt baterii on się zmniejsza. Jeszcze kilka lat temu bateria stanowiła pięćdziesiąt procent wartości pojazdu elektrycznego. Dzisiaj jest to gdzieś przedział dwudziestu pięciu do trzydziestu, a po dwudziestym, dwudziestym piątym roku mają się te, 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 te wartości zrównać. I to jest jakby jeden element. I ten element jest o tyle istotny, bo on jakby w tym procesie decyzyjnym klienta waży aż siedemdziesiąt procent. Więc jest to bardzo, bardzo istotny element. Drugim czynnikiem to jest rozwój sieci ładowania. No mamy aktualnie ponad dwa tysiące dwieście punktów ładowania energii. Część jest to tak zwane ładowanie, punkty ładowania szybkiego, część wolnego, ale jest to niewystarczająca ilość. Porównywalna ilość jest chociażby w Londynie, a my mówimy o skali całej Polski, więc tutaj jest to wyzwanie. Natomiast jest to um, powiązane ze sprzedażą samochodów. Im więcej tych samochodów będzie jeździło, sprzedawało się na polskim rynku, tym firmy, które zarządzają tymi stacjami, będą skłonne do większego inwestowania w rozwój tej sieci. To jest kolejny element. Trzeci element to jest, to jest To jest moc ładowania, czyli na ile nam wystarczy ta bateria, na ile kilometrów. I tutaj to różnie, to z trzysta, czterysta, ale z drugiej strony czytając badania, że dziesięć procent Polaków jeździ tygodniowo więcej niż trzysta kilometrów, więc wydawać by się mogło, że to jest taki dla mniejszej grupy element ważny, ale jednak on się pojawia jako ten, ten, ten trzeci element.
Na ile wystarczy?
No i na pewno ta cała sytuacja pandemiczna, gospodarcza związana z pandemią, no nie pomaga, bo, bo, bo ludzie się boją, szczególnie konsumenci. Oni zawsze są tymi, którzy pierwsi reagują na wszelkiego rodzaju kryzysy czy zapowiedzi kryzysu. Przedsiębiorcy są bardziej odważni, bo oni muszą tą, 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 tą inwestycję realizować, czy oni chcą, czy nie chcą, nie? Bo, bo, bo to od tego zależy ich dalsze funkcjonowanie, więc oni wymieniają te floty samochodów, chociaż widać, że ta sytuacja spowodowała, że wydłużają okresy finansowania czy użytkowania dotychczasowych samochodów, więc też zaczynają trochę patrzeć z takim lekkim niepokojem, nie? Na to, co się będzie działo w przyszłości. Nie? Im szybciej, że tak powiem, sobie poradzimy z tą pandemią, tym lepiej będzie dla nas wszystkich, dla gospodarki, dla, dla tych decyzji zakupowych.
I to nie tylko w kwestii elektromobilności, dlatego trzymamy kciuki za lepszą przyszłość. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję również za rozmowę.